Weź tygodniowy urlop. Tina, jak nigdy potrzebne ci te ferie. One nie są tylko dla uczniów. Bugs, Speedy, Yosemite, babcia, Kurak, Taz, Tina. To wszyscy. Krótka ławka. Cześć, Porky.
Co, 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 co robisz?
Szukam kogoś, kto pojedzie ze mną na ferie.
Ja, ja, ja mogę.
Wiesz, kogo jeszcze nie pytałem? Tego kolesia, który pracuje na poczcie. To cześć. Zaproszenie hydraulika na ferie wiosenne wcale nie jest dziwne. Niech pan nie liczy, że pan jeszcze kiedyś przepchnie moją toaletę, a nawrzucam tam dużo rzeczy.
Elton John, hydraulik.
No, koniec. Nikogo już więcej nie znam. Co jest, Porky?
Te, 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 tylko sprawdzam, czy, czy znalazłeś już kogoś, kto, kto, kto z tobą pojedzie.
Znasz takiego?
M, m, mnie!
O, no dobra.
Hurra!
Ale jak oddzwoni koleś z chińskiej restauracji, wypadasz. Pamiętałeś o kąpielówkach?
Ta, ta, tak.
Bo dużo czasu będziemy spędzać w basenie. A krem z filtrem, bo się szybko spieczesz. Ha, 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 bracie, to będzie coś. Niezapomniane ferie wiosenne. Zaszalejemy, Porky. Nic nas nie powstrzyma. Nie będziemy się wcześnie kłaść, rezygnować z atrakcji, ani liczyć kalorii. Nażremy się jak świnie. Bez urazy. Co?
E, ch chyba zostawiłem w domu w w wyłączone żelazko. <gasps> Chyba go nie wy wy wyłączyłem. To, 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 to grozi pożarem.
Porky, przestań. Na pewno wyłączyłeś żelazko. Po prostu jesteś zestresowany. Właśnie dlatego jedziemy do Meksyku, żeby wyluzować.
Proszę Państwa, spodziewamy się turbulencji. Bardzo proszę o zapięcie pasów bezpieczeństwa.
Czy, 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 czemu nie zapinasz papa pasów?
Mam wiosenne ferie. Nie muszę przestrzegać zasad. O! O! A, Meksyk! Perła Orientu.
Co, co, coś mi się przypomniało. Nie, nie, nie wyłączyłem piecyka.
Co ty znów gadasz?
P, p, przed wyjazdem pie, pie, piekłem ciastka i ch chyba zapomniałem wy, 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 wyłączyć piekarnik. B, b, będzie pożar.
Po pierwsze, kto piecze ciastka przed tygodniowym wyjazdem, a po drugie, przestań się martwić. Przyjechaliśmy tu na ferie. Wsiądźmy do autobusu i zapomnijmy o wszystkich kłopotach. Acapulco! Szykuj się!
Je, je, jedziemy tym autobusem już dziewięć godzin. Kiedy będziemy w Acapulco?
Jesteśmy na miejscu. Wyluzuj. Choć raz w życiu mi zaufaj.
G -g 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 Gdzie plaża?
Zapytam go. Przepraszam, którędy na plażę?
Na jaką plażę?
W Acapulco.
Acapulco? E, to nie jest Acapulco. To Takapulco.
Zaczekaj! Zaczekaj!
O, nie frasujcie się, autobus wróci. Za tydzień.
O, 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 rety.
Co?
Chyba nie wy wyłączyłem lokówki.
Lokówki? Przecież jesteś łysy.
Z -z Zakręcam ogonek. Czasem zapominam wy wyłączyć. A, a w instrukcji jest wy wyraźnie napisane, żeby nie, nie zostawiać jej bez nadzoru. Bo, bo, bo może spowodować pożar.
Skończ z tym dołowaniem mnie. Słuchaj, może jesteśmy na końcu świata, ale ferie wiosenne mają być niezapomniane. Zróbmy coś szalonego. Niech się zastanowię. Już wiem. A może przywiążemy do tego osiołka milion balonów? I popatrzymy, jak odlatuje?
A, a, a skąd weźmiemy mi, mi, milion balonów?
Słuszna uwaga. Już wiem. Może wysmarujemy go syropem klonowym i obkleimy gazetami?
A, a, a skąd weźmiemy syrop i, i, i gazety?
Każdy głupi umie wskazać problem. Ja potrzebuję kogoś, kto da rozwiązanie.
Nie ma, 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 mogę myśleć. Za gorąco.
No, właśnie.
Nie, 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 nie wiem, czy to dobry pomysł.
Porky, bieganie na golasa to najlepsza feryjna zabawa.
No, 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 no naprawdę ktoś tak robi?
A, my to zrobimy. Liczę do trzech. Raz, dwa, trzy! <laughs>
Wiosenne ferie!
Mamy ferie!
<laughs> Ale super! O, a, jak leciutko!
Szalejemy!
A, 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 o, jak słodko!
Juhu! Patrzcie, zwariowaliśmy!
To jest to! A,
Co tak wytrzeszczacie gały? Nie załapaliście? Biegamy nago! Całkowicie nago lasa! W celi? Za nudyzm? To są ferie. Wolno więcej. Lepiej było zająć się osłem.